Jeżeli lubicie świeczniki i szukacie inspiracji na coś świątecznego, to dziś zapraszam na właśnie taki film. Świeczniki zazwyczaj sprzedawane są w zestawach i mi w tych zestawach zazwyczaj coś nie pasuje. Najbardziej denerwuje mnie ten mały, bo wydaje mi się, że jest po prostu za mały. Można także dokupić świeczniki wyższe albo tackę, bo świeczniki na tacce wyglądają świetnie. Jak wspominałam, nie przepadam za tym malutkim czwartym świeczniczkiem. W tym wypadku dokleiłam go do świecznika mniejszego i jako trzeci duży dokupiłam osobno świecznik o wysokości 20 cm. Sklejenie dwóch świeczników wyszło mi słabo, więc pomalowałam na biało, a następnie nierówności zaszpachlowałam primerem. Po dwóch przelotach białą farbą świeczniki wyglądają dobrze, a za chwilę wszystko obkleję papierem i łączenia zupełnie nie będzie widać. Papier ryżowy z fajnym, tradycyjnym, świątecznym wzorem. Gwiazdy betlejemskie pasują, ale są identyczne i to mi troszkę przeszkadza. Więc tu urwę, tam dodam i wydaje mi się, że teraz wszystko pasuje do siebie lepiej. Do przyklejenia papieru używam kleju do decoupage. Jest to klej z werniksem, czyli klej z dodatkiem lakieru. Gdy świeczniki są już suche, wszystko dokładnie lakieruję. Mój stary i wysłużony lakier jest już bardzo gęsty, ale nie szkodzi, na świeczniki się nadaje. To jest foremka silikonowa o nazwie sznury. A to jest masa super lekka, znakomita do wypełniania właśnie tego typu foremek. Foremkę wypełniam, a następnie natychmiast wyciągam odciśnięty wzór. Jeżeli ktoś chce, to może masę zostawić w foremce do wyschnięcia, ale nie ma to żadnego sensu. Na świeżo sznur wygląda tak. Zostawiam go na 2 godziny do wyschnięcia, a następnie lakieruję. Gdy lakier wyschnie, mogę go troszkę pobrudzić farbą akrylową mocno rozwodnioną. Prosty zabieg, a sznur natychmiast zaczyna wyglądać naturalnie i staro. Nanoszę rozwodnioną farbę, wycieram nadmiar i gotowe. Świeczniki ozdobię śnieżynkami, ale żeby śnieżynki miały jaką taką symetrię, zastosuję wzornik. Sprawdził mi się w poprzedniej pracy, więc będzie pasował także i tu. Konturówka biała i jedziemy. Wzornikiem zaznaczyłam środek śnieżynki oraz końce ramion. Teraz wystarczy wypełnić to treścią, czyli konturówką i gwiazdeczka gotowa. Śnieżynki najrówniej wychodzą, gdy malujemy je od szablonu. No ale szablon daje radę tylko na prostych powierzchniach, a ja zaplanowałam, że śnieżynki będą także na brzegach. A brzegowa śnieżynka wygląda tak. Świecznik nie ma wyglądać jak nówka przyniesiona ze sklepu, więc muszę go odrobinę postarzyć. To jest mocno rozwodniona farba, pomieszany szary z brązowym. Troszkę brudzę, troszkę ścieram i w ten sposób mamy taki lekki, stary klimat. Wyciskane sznury już wyschły, więc mogę je przykleić klejem na gorąco.
To jest lód krystaliczny oraz lakier 3D. Te dwa preparaty dają nam po pierwsze połysk, a po drugie wypukłości. A jak ktoś ma ochotę, to można jeszcze te preparaty delikatnie popruszyć brokatem. Tym razem nie miałam ochoty na brokat i na mokro preparaty prezentują się tak. Świeczniki są już prawie gotowe, jeszcze tylko delikatne cieniowanie pod sznurami oraz odrobina pasty, która jest sztucznym śniegiem. Na drugi ogień poszła tacka do świeczników. Jak widzieliście, nic skomplikowanego. Środek biały, boki zielone i do tego gwiazdki. Kolor zielony jak zwykle namieszałam, ale każda zieleń będzie dobra, która występuje na świecznikach. Gwiazdki maluję tą samą konturówką, suszę i tacka gotowa. Świecznik wygląda tak, a jak tylko wspomnę o tea lightach, które trzeba kupić, żeby to wszystko nam pięknie świeciło. Niestety obecnie na rynku tea lighty występują w wielu rozmiarach i są też takie, które nam do tych świeczników po prostu nie wejdą. I kupując tea lighty trzeba po prostu wiedzieć, który rozmiar kupić, aby wszystko nam świetnie pasowało. A jeżeli pomysł na świeczniki Wam się podoba, to jak zwykle wszystko do ich zrobienia możecie kupić w naszym sklepie. Listę użytych produktów zamieściłam w opisie filmu, więc jeżeli trzeba, to tam zerkajcie. Dziękuję wszystkim za uwagę. Zapraszam do naszego sklepu i na inspirello.pl.